Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony ja. I znowu mamy nieprzyjemne spotkanie, ponieważ nagrywałam film i mi się on usunął. Tam <laughs> mam dość tej nagrywarki Mobizen, ale niestety ją nadal muszę mieć, bo nie znalazłam innej. Tutaj kogo widzicie, to jest niebieska kołyska. Urodził nam się chłopczyk. Tak. Michał, ma na imię Michał. I tutaj nasza Laura, przepraszam was. I tutaj nasza Monika miała urodziny. Zrobiłam jej metamorfozę na tamtym odcinku. Wszystko z nią zrobiłam. Jest taka mega słodziutka. I ma włoski po tatusiu oraz oczka po tatusie. To jest taka tatuś, no. Tata może ją tutaj nakarmić. Nakarm córeczkę Monikę. Ona jest taka słodziutka. To bardzo. Tak samo uczyłam ją korzystania z nocnika, ale dopiero za godzinę będzie mogłam. Tu ma pokoik i urodził nam się chłopczyk. To skoro urodził nam się chłopczyk, to musimy zbierać na rzeczy dla chłopczyka. To jest taki dla mnie trochę minus. Bo co ja zrobię, no... Ten odcinek będzie krótki, bo znowu mi się wyłączy. Chciałam powiedzieć, że na tamtym odcinku również wbiłam poziom 14. I odblokowałam... Co to? A, to są rośliny, dobra. <laughs> Mniejsza z tym. I odblokowałam smyka. Pokażę wam, co z niego chcę. Albo ogółem wszystko pokażę, co dostałam. Co bym chciała. Z wiejskiego życia, czy bym coś chciała. No mi się ta sofa podoba bardzo. Fajna jest. A ze smyka. Ze smyka mi się podoba ta cena perfumy, zestaw plakatów, ta ściana smyk w motylach, ta lampa smyk, to lustro i to łóżko. Komoda i stolik nocny też są fajne, ale tak już mniej. Z jadalni mi się podobają te krzesła, ten dywan tak samo jest piękny. Skuchany egzemplarz mi się też dużo rzeczy podoba, praktycznie wszystko. Chciałam mieć wannę, ale zrezygnowałam, bo nie będę aż tyle aż zbierała na tą wannę. No mam 35. Tak samo jeżeli chodzi o Orso. Bo ja pewnie się domyślam, ile ono może kosztować. Z anielskiego koszyka też są bardzo ładne tutaj rzeczy, ale niestety są za te zielone pieniążki.
Wiejskie dekoracje, też jest tutaj ich dużo. I powiem wam tak, bardzo by mi przyjemność sprawiło i pocieszenie, gdybyśmy do końca tygodnia dobili 20 subskrypcji. Bardzo mało brakuje, tylko 4 osoby muszą zasubskrybować mój kanał. Będę wtedy bardzo wam wdzięczna i zadowolona. O, w ogóle papier toaletowy kupimy. <laughs> Teraz tak pomyślałam. Czemu by nie? O tu. Będzie sobie stał. Tani to tani. Ale na pewno nie kupię mydelniczki, bo ona mnie wkurza. Patrzcie, ile ona kosztuje. No na pewno. Tańsza niż papier toaletowy. Mi się tak samo to łóżko podoba. Podwójne łóżko, ono jest bardzo ładne. I tylko tyle mam na razie rzeczy. A jeśli chodzi o dobranoc w południe, mi się to łóżko podoba, ta półka, ten stolik, plakaty, lampa, no wszystko tutaj jest ładne. I tak samo będę chciała kupić sobie tą telewizor i stolik pod TV. No więc w sumie na razie tyle wam pokażę. A, jeszcze z fantastycznej zabawy chcę jednorożca Jędrka i wawę dla lalek. I lampę. No więc tak się na razie tutaj układa. No bardzo mi smutno, że nie nagrało się, jak ona rosnęła. I inne rzeczy. Mamy Michała i mamy naszą Monikę, która ma oczy po tacie. Widzicie, tata też ma zielone oczy. Mama niebieskie. Tak samo mamy brązowe włosy po tacie. Więc w sumie taka, to jest taki tatuś. Znowu tą kaczkę masz. Skąd ty ją wytrzasnęłaś? Ja nie lubię tej kaczki. Przeniosłam tutaj i jeżeli widzicie, to już tutaj tą kuchenkę dla naszej Julii przeniosłam, bo mi ciągle coś blokowało z tej strony. Musiałam ją przenieść. Normalnie musiałam. Tak samo kupię drugie do karmienia. Krzesełko. Na razie jej tulić do snu chyba nie będziemy, bo po 2 godzinach się to odnowi. Czy ja mogę ją utulić do snu? To utul do snu. Chcę wypróbować, czy jest dobrze i tak dana Monika. Tak, dobrze jest. Ojeju, ona słodziutka. Zamknęła oczka. <laughs> Zamknęła oczka już. Będzie buziaczek w czółko, czy nie będzie?
Dobra, nie ma buziaczka w czółko. Trudno. Już się wyspałam. Nie wiem, kiedy nasza Julia będzie miała kolejny raz urodziny, kiedy nasz... Może Michał jutro będzie miał urodziny. Zobaczymy. <sighs> Nie czas tutaj kupować do pokoju naszego Michała różne rzeczy. Zobaczmy, czy nas coś na coś stać stąd. Stać nas tylko na zawieszkę, na skrzynię z zabawkami i na plakaty. I w sumie to tyle. Na dużo nas nie stać. Więc będziemy zbierali na łóżko, na wysokie krzesło, na skrzynię, na doktora Misia, na... To dużo będziemy musieli zbierać rzeczy, więc kasa musi się przydać, więc dam ich chyba na długą do pracy. Mamusia tutaj przytuli jeszcze raz swoją córeńkę ukochaną. Jest taka słodziutka. Jeszcze tym się i Michałkiem trzeba się opiekować. Bardzo dziękuję osobie, która napisała mi w komentarzu pod poprzednim filmem imiona dla dzieci. Właśnie stąd wzięłam jedno imię. Dobra. Co ja chciałam jeszcze z nią zrobić? Chyba tyle, no. Gdzie ja idę? A, chyba idę do przebieralni. Więc tak zobaczymy nowe rzeczy. Co nowego mamy? Jeszcze mogę, bo jak mi się wyłączy. O rany, 39 rzeczy. A jak ja dawno nie wchodziłam. O rany, jaka ładna bluzka. Szalona Basil. Ale ładna. Też jest ładna ta. Ale też droga. Kurczę. Albo ten krótki top. Mi się też podoba ta kurtka. Chyba ją kupię komuś. Jakiejś mojej córeczce. Jak ją będę awansować, bo na pewno dwójkę dzieci będę awansować, to wiem. To się nie zmieni. Tutaj mamy... O, mamy te leginsy.
Tylko że one są bardzo drogie. Ze stroi mamy coś nowego? Tylko takie rzeczy, jakie były. Tak samo kupię sobie ten kombinezon na pewno. Tylko się zastanawiam, w jakim kolorze. Tak mi ten czarno-biały najbardziej mi tak odpowiada, więc chyba ten sobie kupię. Ale zobaczymy. Tutaj leginsy sportowe. Obuwie. Nakrycie głowy. Ile nakryć głowę? Kolczyki. O rany, te są ładne. A, te różowe są piękne. Lub te. Wcale nie są takie drogie. Jeszcze naszyjniki dwa mamy. Zegarki mamy. I rękawiczki jakieś. Ale czerwone. Białe by pasowało na ślub. Za drogie. Też jakbyś miała skórę różową. 10 fryzur. Ale ładna. Wiem, które kupię. Pokażę wam, które na pewno kupię w jakimś czasie. Na pewno kupię sobie tą tutaj kitkę. Na 100% ją kupię. Tego warkocza raczej nie kupię, bo jest niestety za te zielone pieniądze, a ja ich nie mam. Tak samo kupię królewski, bo Bowfant. Też jest bardzo ładny ten kok. Mega. Więc na pewno te dwie fryzury kupię. Tutaj cenie. O rany, ale drogie. Szminka jakaś? Jeju, jak ja takiej się boję szminki. Jeju, nie, na pewno jej nie kupuję na razie. Raczej ich nie kupię. Nie no, bardzo fajne są rzeczy.
Na pewno niedługo jakieś kupię. A więc chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subskrybujcie ten kanał. I błagam Was, może dobijemy do końca tygodnia 20 subskrypcji, bo to by było dla mnie takie szczęśliwe, no naprawdę. Będę bardzo zadowolona. Tutaj na koniec zobaczycie naszą Monikę, więc pa pa, błagam.